Cześć, wróciłam w kolejnym odcinku Aga Testuje i dzisiaj mam film z azjatyckiego tygodnia znowu i tym razem będą to sosy. Taka kategoria sosów, które dodajemy do jakiejś potrawy na zasadzie maczania, czyli dipów, coś w stylu, nie wiem, ketchup albo sos barbecue. I takich sosów będę miała 7. Niektóre są już napoczęte, bo nie mogłam się powstrzymać, a niektóre są jeszcze zupełnie zamknięte, więc będę je otwierać razem z Wami. I będą to sosy słodko-kwaśny, chilli z czosnkiem, curry, tajski barbecue, sos teriyaki, sos rybny i sos ostrygowy. Tutaj każdy z tych sosów ma oznaczenie, z jakiego kraju pochodzi, więc to będę Wam mówiła przy okazji testowania. Niektóre z tych sosów są gęste, niektóre z tych sosów są rzadkie, dodaje się je do różnych rzeczy. Zacznę może od sosów, które już napoczęłam. Jestem wielką fanką owoców morza i jakichś takich morskich obrzydlistw, więc uwielbiam sos rybny. Ten akurat jest napisane, że jest tajski, natomiast wiem, że w Wietnamie po prostu sos rybny jest dodawany do wszystkiego. Po prostu do każdej rzeczy, do której można, tak jak u nas na przykład dodać sól albo Maggi, to u nich się dodaje sos rybny nawet do jajecznicy. Tak jak nazwa wskazuje, ma w sobie wyciąg z ryb i tutaj mamy ekstrakt z ryb 9,6% i to po prostu dodaje takiego rybiego aromatu. Natomiast nie jest to taki aromat, jak na przykład idziecie do portu i wali rybami, <laughs> tylko to jest po prostu takiej dobrej ryby. To jest bardziej zapach suszonej ryby niż jakiejś takiej świeżej. Dodatkowo pachnie bardzo słono, tak jakbyście zmieszali sos sojowy właśnie z jakimś zapachem suszonej ryby. Mi się to akurat osobiście bardzo podoba. I naleję sobie dosłownie ociupeńkę na łyżeczkę, bo jak wiecie, to są po prostu sosy, których się dodaje do czegoś, więc absolutnie to nie jest tak, żeby sobie pić. I spróbuję Wam opisać smak. Na pewno będzie to bardzo słone. No cóż, jest to słone, jak się to naleje na łyżeczkę. Natomiast najbliżej jest temu, jakby opisać sos sojowy albo ewentualnie Maggi, właśnie z jakąś suszoną rybą. Dla mnie jest to bardzo, bardzo fajne, oczywiście nie tak na łyżeczce. Do dań, którym chcecie podbić ten rybny aromat. To jest po prostu bardzo, bardzo fajna alternatywa dla właśnie sosu sojowego na przykład. Dalej z morskich obrzydlistw mamy sos ostrygowy. Sos ostrygowy też jest bardzo słony. W ogóle te wszystkie sosy ciemne są słone i głównie są na bazie sosu sojowego, więc wiecie dobrze, jak bardzo słone to może być. Natomiast sos ostrygowy, podobnie jak rybny, też dodaje się do wszystkich potraw z owocami morza albo właśnie jakimiś takimi kurczakami. Bardzo fajnie smakuje też w daniach z woka, czyli jak macie smażone warzywa na patelni z jakimś kurczakiem czy coś, wtedy dodajecie sobie sosu ostrygowego, to wtedy wzbogaci ten aromat i będzie taki bardziej pełny. Pachnie bardzo, bardzo podobnie do sosu rybnego, czyli właśnie sos sojowy slash Maggi z aromatem rybno-owocowo-morzowym. A skład, no to mamy 25% sosu sojowego, ekstrakt z małży i ostryg 7%. Więc są tu małże i ostrygi, a tutaj były ryby. I tutaj jak widzicie, ten sos jest taki bardzo wodnisty, a ten jest już trochę bardziej gęsty. I spróbuję Wam opisać, jak smakuje, bo on będzie taki strasznie słony.
Nie czuję tutaj mocno aromatu tych potworów, tylko bardziej sos sojowy, więc ogólnie jest to bardzo słone, ale jeżeli dodacie to do jakiegoś dania, to bardzo fajnie wzbogaci ten aromat owocami morza. I ten sos akurat napisali, że jest chiński. Kolejny ciemny sos to jest sos teriyaki, to jest sos japoński i on bardzo fajnie komponuje się z różnego rodzaju mięsami, jak na przykład są mięsa smażone, wołowina, na przykład teriyaki, czyli wołowina, która była marynowana w sosie teriyaki. To jest pikantny sos, ale jeszcze go nie próbowałam i zaraz go otworzę przy Was. Tutaj akurat też głównym składnikiem jest sos sojowy, jest też ocet, czarny pieprz, imbir, czosnek, mniej więcej takie rzeczy. Więc jeżeli lubicie te pojedyncze składniki, to na pewno będziecie też lubić cały sos. Tylko pamiętajcie, że znowu to jest jako dodatek właśnie albo do maczania jakiegoś smażonego mięsa, albo do marynowania. Jest trochę takiej konsystencji jak bardzo rzadki ketchup. Bardzo fajny sos. Nie jest tak słony jak te dwa, więc jest chyba świetny do maczania. Jest oczywiście słony, ale też czuć kwasek, czuć troszeczkę octu. I te fajne aromaty właśnie czosnku, imbiru, bardzo ciekawe połączenie. Super, bardzo ciekawy sos. Teraz zostały nam sosy jaśniejsze. Tutaj jak widzicie już mam zużyte do połowy sos barbecue tajski. I ten sos zawiera w sobie syrop z trzciny, cebulę, papryczkę chili, czarny pieprz, ocet. Czyli to jest takie właśnie, wydaje mi się, że podobne do teriyaki, ale tutaj nie ma sosu sojowego, tylko jest coś bardziej słodkiego. Więc ten na pewno będzie słodszy od teriyaki. Pachnie mocno octowo, ale nie jest to zapach podobny do naszych sosów barbecue, które możemy kupić, tych na bazie pomidorów, tylko pachnie tak zupełnie inaczej. Ale kojarzy mi się bardzo z mięsem, no to jest oczywiste. Natomiast nie umiem Wam opisać, czym to pachnie. Spróbuję go trochę sobie wylać, on jest chyba najbardziej gęsty z tych wszystkich. I jak na razie jest najbardziej pikantny z nich. Wyczuwa się bardzo dużo chili, ale czuć też jakiś aromat octu z tyłu. No i oczywiście jest to słodkie, więc ten sos jest po prostu, można powiedzieć, że najbardziej słodko-pikantny. Oczywiście dodaje się do mięs, tak jak zwykły barbecue, tylko to jest taki bardziej orientalny posmak wtedy. I teraz spróbuję kolejnego tajskiego sosu, a to będzie chili i czosnek. On ma już taki bardziej kolor, jak spotykamy na przykład w barach wietnamskich. I pachnie też bardzo podobnie, głównie chili. Jest to bardzo słodki, bardzo pikantny sos. Trochę podobny do tego, ale jest mniej barbecue, wiecie. Tutaj rzeczywiście mamy pierwszy, to jest syrop glukozowo-fruktozowy, potem jest ocet z białego wina, papryczka chili, sól i czosnek. Więc jest to taki słodki, pikantny czosnek. Ale całkiem niezły, bo jak go jadłam z krewetkami, to bardzo mi smakował. Teraz chiński sos słodko-kwaśny. Trochę mi pachnie jak Uncle Ben's słodko-kwaśny.
I rzeczywiście jest słodko-kwaśny. W zasadzie nic więcej nie można o nim powiedzieć. Co tutaj ma? Oczywiście syrop glukozowo-fruktozowy, ocet spirytusowy, papryka, chilli. Szczerze mówiąc, jest bardzo podobny do tego, tylko ten ma czosnek. Więc jeżeli byście na przykład mieli kupować, to chyba bym kupiła ten tajski z czosnkiem. Po prostu jest bardziej konkretny. Tutaj czuję tylko kwaśność i słodkość. Tak jak sos słodko-kwaśny. I teraz został nam ostatni sos, to też jest sos tajski i to będzie curry. Oczywiście pachnie bardzo mocno curry. Ten jest najmniej pikantny, natomiast czuję tutaj curry zmieszane ze słodyczą. Więc jest to słodkie curry, ale bardzo dobre. Mamy tu przecier pomidorowy, ocet spirytusowy, oczywiście cukier, curry i sok jabłkowy. Bardzo przyjemny sos. Myślałam, szczerze mówiąc, że będzie bardzo pikantny, ale jest delikatny i bardzo przyjemny i wydaje mi się, że wzbogaci fajnie wszystkie jakieś smażone mięsa, na przykład w panierkach, jakieś kotlety, jeżeli chcecie dodać egzotycznego posmaku, to na pewno będzie to bardzo przyjemne. Tak samo wydaje mi się, że jako dodatek do ryżu, jeżeli nie będziecie mieć innego sosu, możecie sobie polać tym ryż i też będzie spoko. Jestem strasznie zasolona, jestem strasznie zasłodzona i mam pikantne gdzieś tam aromaty w ustach. Nażarłam się po prostu tych sosów, jakbym zjadła 3 łyżki soli. Ale dla Was przetestowałam 7 różnych azjatyckich sosów z tygodnia azjatyckiego w Lidlu. Dajcie znać, który jest Waszym ulubionym sosem i czy już próbowaliście któryś z tych sosów, bo ja tak naprawdę większość jadłam po raz pierwszy. I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco i nie omijać takich cudownych filmów. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Ściskam Was ciepło i do zobaczenia, pa pa! Jestem na maksa zasłona, jestem zasłona.